Krzyżu Chrystusów bądźże pochwalony, na wieczne czasy od nas pozdrowiony, gdzie Bóg Król świata całego dokonał życia swojego. Krzyżu przedwieczny drzewo poświęcone, krwią przenajświętszą baranka skropione, że sam Zbawiciel na Tobie umarł i poświęcił Ciebie. Krzyżu chwalebny łoże Chrystusowe, na sobie niosąc zbawienie światowe. Na Tobie Jezus spoczywał, gdy w gorzkich mękach umierał. Krzyżu, na którym panieńskie rodzenie od matki bierze smutne rozłączenie, z ran wylewa krwi strumienie, na grzechów naszych zgładzenie. Krzyżu, którym się my wierni szczycimy, tym znakiem wszyscy święci są znaczeni. Tym znakiem siebie zdobimy, gdy krzyż na czole kładziemy. W tym znaku pewni zbawienia będziemy. Tym znakiem czarty odpędzać możemy. Krzyż święty wszystko zwojuje, przez wszystko złe ustępuje. Drzewo żywota wśród raju stojące, rozkoszny owoc światu przynoszące. Tyś na górze Kalwaryjnej nosiło owoc Maryi. Na wieczne czasy i przez miliony. Krzyżu Chrystusów bądźże pochwalony. Tyś jest znak triumfujący, radość wiernym przynoszący. O Trójco Święta Boże nieskończony, daj nam posiłek, ratuj lud strapiony. Przez znamię krzyża świętego wyrwij nas od wszego złego. Kłaniam się, Chryste, błogosławię Tobie, żeś przez krzyż święty świat odkupił sobie. Przez krzyża Twego noszenie osłódź wiernym utrapienie. Więc tak, mój Jezu, krzyż Twój całujemy, sercem i usty Tobie dziękujemy. Krzyża się Twego trzymamy, zmiłuj się, Jezu, nad nami. Jezu, do krzyża gwoźdźmi przykowany, wyraź na duszy Twe najświętsze rany, a w dzień skonania naszego przyjmij do królestwa swego. A w dzień skonania naszego przyjmij do królestwa swego.
Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu, który jesteśmy na pożytek nas czytania Kościół Święty Matkę Nasza. Na niedzielę Męki Pańskiej lekcję z listu świętego Pawła do Żydów.
Bracia, Chrystus zjawił się jako arcykapłan przyszłych dóbr. Wstąpił on raz na zawsze do miejsca najświętszego przez wyższy i doskonalszy przybytek zbudowany nie ręką ludzką, to znaczy nie z tego świata, i dokonał wiecznego odkupienia nie z krwią kozłów lub cielców, ale z własną krwią swoją, jeśli bowiem pokropienie krwią kozłów i wołów oraz posypanie popiołem z bydląt poświęcało skalanych, obmywając ich ciało, jakże daleko więcej krew Chrystusa, który przez Ducha Świętego złożył samego siebie Bogu w niepokalanej ofierze, oczyści sumienie nasze z uczynków martwych, abyśmy służyli Bogu żyjącemu. Dlatego też jest On pośrednikiem nowego przymierza, gdyż przez śmierć, którą poniósł dla zgładzenia przestępstw popełnionych za pierwszego przymierza, powołani otrzymali obiecane im dziedzictwo wieczne w Jezusie Chrystusie, Panu naszym. Ewangelię zapisaną u świętego Jana. Jako słów Bożych z uszanowaniem powstawszy, posłuchajcie. Onego czasu mówił Jezus do rzesz żydowskich: którzy z was może dowieść mi grzechu? Dlaczego mi nie wierzycie, jeśli wam prawdę mówię? Kto z Boga jest, słów Bożych słucha. Wy dlatego nie słuchacie, że z Boga nie jesteście. Odpowiedzieli wtedy Żydzi i rzekli doń: czyż nie mówimy słusznie, że jesteś Samarytaninem i że masz czarta? Ja czarta nie mam, odrzekł Jezus, ja czczę Ojca mojego, a wy mnie znieważacie. Ja nie szukam chwały własnej, jeśli ktoś jest ktoś, który jej szuka i sądzi. Zaprawdę, zaprawdę mówię wam, jeśli kto zachowywać będzie naukę moją, nie zazna śmierci na wieki. Rzekli mu wtedy Żydzi: teraz przekonaliśmy się, że masz czarta. Abraham umarł i prorocy, a ty mówisz, jeśli kto będzie zachowywał naukę moją, nie zazna śmierci na wieki. Czy ty jesteś większy od ojca naszego Abrahama, który umarł? Nawet pomoc prorocy pomarli. Za kogóż się więc podajesz? Jezus odpowiedział: gdybym ja sam siebie chwalił, chwała moja byłaby niczym. Ten, który mnie uwielbia, to Ojciec mój. Wy mówicie, że On jest Bogiem waszym, a nie znacie Go, ja Go jednak znam i gdybym powiedział, że Go nie znam, byłbym kłamcą podobnym do was. Ale Go znam i rzekł, i nauki Jego przestrzegam. Abraham, ojciec wasz, radował się nadzieją oglądania mojego dnia. Ujrzał go i ucieszył się. Wtedy rzekli do niego Żydzi: 50 lat jeszcze nie masz, Abrahama widziałeś? Jezus im rzekł: zaprawdę, zaprawdę mówię wam, pierwej nam Pierwej nim Abraham był, jam jest. Porwali więc kamienie, by rzucić na niego. Jezus jednak ukrył się i wyszedł z świątyni. Jutro mszy świętej tutaj w Krakowie nie będzie ze względu na mój prawdopodobny późny powrót do Krakowa z miasta Warszawy. Wtorek msza 7:20, środa msza 7:20, czwartek msza 7:20, piątek dla odmiany msza o 7:20. Jest to święto Siedmiu Boleści Najświętszej Maryi Panny. Wieczorem o 18:00 jest droga krzyżowa i po tej drodze krzyżowej będzie druga msza święta również ku czci Siedmiu Boleści Najświętszej Maryi Panny. W ten dzień będzie również wspomnienie świętego Leona Wielkiego, papieża i wyznawcy. Leon Wielki wyszedł naprzeciwko Hunom, którzy chcieli zrabować Rzym i wyperswadował im plądrowanie kościołów. Trzeba im było zapłacić okup, ale synowie Attyli byli na tyle cywilizowani, że swoje wzięli, ale kościołów nie złupili. Można powiedzieć, że i tak wyszli lepiej niż moderniści, którzy w latach 60. gorzej potraktowali kościoły katolickie niż Attyla. W sobotę msza o 7:40. Za tydzień msza święta w niedzielę palmową pierwsza o 8:15, a druga o 9:50. W ten dzień święci się palmy. Jest taki przepis liturgiczny, by te palmy były żywe. Gdy Pan Jezus był wiedziony, jechał na osiołku po Jerozolimie, to rzucano mu pod nogi osiołka, pod kopytka osiołka właściwie. Tak, osiołki mają kopytka. Palmy żywe, świeżo ścięte, a nie jakieś stare, suche badyle znalezione w stajni. Także to jest, warto o tym pamiętać, że to jest po prostu rubryka. To nie jest wymysł księdza, bo niektórzy przestrzegają starożytnych tradycji sięgających lat 60. i przynoszą suche palmy rok po roku. To nie jest ważna materia w ogóle do poświęcenia i wypadałoby Panu Jezusowi ofiarować coś, co jest symbolem żywej wiary. Dlatego też na ołtarzu preferowane są kwiaty cięte, bo to ma być ofiara. Ofiara za takie cięte kwiaty się albo płaci, albo hoduje w ogrodzie. Jest to ofiara od strony wiernych. Jest też dozwolone postawienie jakichś dyskretnych kwiatów w donicach w pewnych okolicznościach, ale nigdy nie suchych badyli, chyba że jest to jakiś tam dodatek, jakieś coś, co jest po prostu dodane do żywych kwiatów. Także to nie ksiądz sobie wymyśla, tylko arcybiskup Nowowiejski i inni wybitni liturgiści. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O tym mówili, nie wymyślili, tylko wspominali o tych rzymskich przepisach. A dzisiaj mamy Niedzielę Męki Pańskiej. Niedzielę Męki Pańskiej, czyli zaczynamy tę część postu, która jest szczególnie już podporządkowana kontemplacji tego, co Pan Jezus dla nas uczynił. Nie dla swojej chwały też, ale przede wszystkim dla naszego zbawienia. Stąd też zakryte są obrazy w prezbiterium, tak abyśmy się skupili na męce Pańskiej. I ta agresja, którą spotkał Chrystus, jest coraz większa. Spisek się zagęszcza. Żydzi naprawdę czyhali na życie Pana Jezusa. Coraz bardziej natarczywie, w straszliwy sposób Go znieważali. Coraz częściej wyzywali Go od tego, który jest pod wpływem złego ducha. Pan Jezus natomiast coraz odważniej świadczy i mówi, kim jest. Mówi o tym, że Abraham cieszył się na jego dzień, na dzień, który przyjdzie. Abraham widział, on założył naród żydowski, był jego protoplastą po to, by z niego wyszedł Chrystus. I Abraham został odkupiony we krwi Chrystusa. Wszyscy sprawiedliwi Starego Testamentu czekali w otchłani ojców na to, by Chrystus po swojej śmierci wstąpił tam, wstąpił do piekieł. Piekła w liczbie mnogiej oznacza to miejsce otchłań, w którym wszyscy sprawiedliwi zbawieni Starego Testamentu od Adama i Ewy począwszy, od tych winowajców całego tego zamieszania, by ich wprowadzić, duszę ich wprowadzić do nieba. Ciała jeszcze tam spoczywają w ziemi i czekają na sąd ostateczny, by połączyć się z ciałami. Na tym polega poczęcie, że dusza łączy się z ciałem człowieka, jest dawana człowiekowi przez Boga i śmierć polega na rozłączeniu ciała i duszy.
I w niebie przebywają razem z Chrystusem triumfującym, sprawiedliwi Starego Testamentu i już Nowego Testamentu, ale tylko z duszami. Ciała ich czekają w grobach. To jest na naszą korzyść też swoją drogą, bo dzięki temu mamy relikwie świętych, pozostałości świętych pańskich, którzy byli na ziemi, których ciało zostało uświęcone, dlatego że ich ciała były świątyniami Ducha Świętego. I Pan Jezus powoli kroczy w stronę Jerozolimy, by złożyć w świętym mieście, mieście pokoju, ofiarę, która odnowi prawdziwy pokój we krwi Chrystusa. I wtedy też Bóg da swojemu Synowi odpowiednią chwałę i uwielbienie. Zaczyna się okres męki pańskiej, ofiary złożonej na krzyżu za nas. I każda msza święta, pamiętajmy o tym, jest bezkrwawym odnowieniem Kalwarii i całej męki pańskiej. Jest ofiarą przebłagalną. Inaczej niż twierdzili protestanci, herezjarchowie, tacy jak Luter, którzy uznawali nawet mszę, czy też nabożeństwo jakiejś mszy jako ofiarę, ale nie przebłagalną. To im się w głowie nie mieściło, bo oni nie uznawali z Lutrem na czele, że Chrystus, Jego krew mogła nas odkupić grzech pierworodny. Oni wierzyli, że grzech pierworodny jest tak silny, tak zniszczył naturę, że natura ludzka jest po kres zepsuta, zła. I w niebie znajdują się ludzie z grzechem pierworodnym, zniszczeni przez grzech pierworodny, co przecież kłóci się świętości Boga. My wierzymy zupełnie inaczej. Jako katolicy wierzymy zupełnie inaczej niż Luter, niż luteranie i inni herezjarchowie. Moc Chrystusa jest tak wielka, że potrafi zgładzić grzechy. Z grzechem pierworodnym, korzeniem wszystkich grzechów na czele. I ci, którzy idą do nieba, muszą być święci. Bo Chrystus powiedział: bądźcie święci, jak Ojciec mój w niebie jest święty. I dlatego istnieje czyściec, by ci, którzy zmarli w stanie łaski uświęcającej, mogli, mieli gdzie się oczyścić z nieodkupionych win. Winy za już odpuszczone grzechy.
Luter popełnił nawet takie bluźnierstwo, że powiedział, że Syn Boży stał się diabłem. Uznał, że natura ludzka jest diabelska per se i łącząc się z człowieczeństwem w unii hipostatycznej, Bóg złączył się niejako z diabelstwem, grzechem. To straszne, by coś takiego powiedzieć. Widzimy wyraźnie, że Luter i inni herezjarchowie byli tutaj wyraźnie pod wpływem tego samego ducha, co Żydzi. Tego ducha, który zaprzeczał świętości Chrystusa, skuteczności ofiary Chrystusowej, tego, że przenajdroższa krew prawdziwie zmywa grzech. I moderniści współcześnie podpisali już dawno, chyba ze 30 lat temu, deklarację o wspólnym usprawiedliwieniu z luteranami, twierdząc, że usprawiedliwienie, czyli przywrócenie łaski, obmycie z grzechu u luteran i u katolików jest tym samym. Tymczasem to jest fundamentalna różnica, przepaść. To absolutnie nie jest to samo. Luteranizm i inne pochodne czy pokrewne bunty przeciwko katolicyzmowi są zupełnie czymś innym. I są czymś, co jest prawdziwie bluźnierstwem. I spójrzmy, co zrobili moderniści w latach 60. W ramach ekumenizmu otworzyli się na swoich braci odłączonych w wierze, zatrudnili ich, poprosili o pomoc w deformowaniu liturgii rzymskiej. To jest straszne, że ludzie, którzy nie wiedzą, że msza jest ofiarą przebłagalną, mieli udział w stworzeniu nowej mszy, nowego porządku mszy. I tak to trwa aż do tej pory. Widzimy zatem, że diabeł ma niezliczone sposoby, by zniszczyć ofiarę mszy świętej, czyli ofiarę Chrystusa. I wszystkie one są nieskuteczne. W ostateczności wszystkie one pracują, powodują to, że zbawienie się rozszerza. Dzięki temu, że Żydzi byli zaślepieni, nie uznawali bóstwa Chrystusowego, dlatego podnieśli świętokradczo rękę na Chrystusa, przyczyniając się do naszego zbawienia. Protestanci w wieku XVI spowodowali wielkie oczyszczenie się Kościoła Świętego, powstanie wielu zakonów, reformy karmelitańskiej Teresy Wielkiej, chociażby jezuitów, teatynów, bonifratrów i tak dalej. Mieli oni wszyscy za zadanie odwojowanie Europy z rąk protestantów, co się przynajmniej częściowo udało. A ponieważ nie udało się to całkowicie, dlatego też katoliccy misjonarze Rozeszli się po kręgu ziemskim, nawracali wszystkie kontynenty na wiarę rzymskokatolicką, włączali miliony, miliony pogan do Kościoła rzymskokatolickiego. Mamy za co dziękować Panu Jezusowi. W ten dzień, w którym szczególnie obchodzimy Mękę Pańską, pomyślimy też o wielkich świętych, którzy czynili prawdziwe cuda dzięki nabożeństwu do Męki Pańskiej. Droga krzyżowa, drodzy wierni, ma obok Różańca Świętego najwięcej odpustów. Najwięcej odpustów Kościół Święty daje za kontemplację, za odprawienie drogi krzyżowej. Święty Franciszek z Asyżu, święty Bernard z Clairvaux wielce się oddawali z wielką pasją, notabene, nomen omen, oddawali się męce pańskiej, po łacinie Passio Domini. Święty Paweł od Krzyża założył około roku 1740-41 chyba zakon męki pańskiej, pasjonistów, który właśnie służył temu, ażeby kontemplując mękę pańską, upraszać miłosierdzie Boże. I czwarty ślub pasjonistów, notabene, to apostolstwo. Dzięki kontemplacji męki pańskiej mieli pasjoniści wielką siłę, by nawracać w ramach misji ludowych ogromne obszary. Do nas przybyli oni w roku 1923 do Przasnysza, do byłego bernardyńskiego klasztoru, bo to wolą Achillesa Ratti, ówczesnego już papieża Piusa XI, jako nuncjusz apostolski, widząc potrzeby Polski, zażyczył sobie, by do Polski przybyli pasjoniści, otrzymali oni klasztor pobernardyński w Przasnyszu, niedaleko jest Rostkowo, w którym urodził się święty Stanisław Kostka. Później przybyli również do Sadowia w południowej Wielkopolsce. To bardzo gorliwy zakon, który wydał wielu świętych pańskich, wielu gorliwych kapłanów, między innymi święta Gemma Galgani zbliżyła się do pasjonistów i została pochowana w mundurze, w habicie pasjonistek. Również święta Maria Goretti miała spowiednika pasjonistę. Warto jest się pomodlić do tych świętych, którzy mieli szczególne nabożeństwo, by dali nam prawdziwe nabożeństwo, choćby do drogi krzyżowej, do męki pańskiej. Święty Leonard z Ponte Maurizio Zwany największym misjonarzem XVIII wieku, rozpropagowywał nabożeństwo drogi krzyżowej po całych Włoszech. Chyba kilkanaście czy kilkadziesiąt tysięcy stacji drogi krzyżowej ustanowił po całych Włoszech. Notabene w Koloseum również ustanowił on drogę krzyżową. Stwierdził coś takiego, że skoro ludzie i tak oglądają Koloseum, chcą nawiedzać miejsce uświęcone krwią chrześcijan, to niech przy okazji też odprawiają drogę krzyżową, oczekując na wejście do Koloseum. Także przyjemne, pożyteczne. Święty Leonard z Porto Maurizio był tym, który należał tutaj do Franciszkanów ściślejszej obserwancji. W tym tygodniu mamy oczywiście również święto Siedmiu Boleści Świętej Najświętszej Maryi Panny. Siedem boleści Maryi to jest wielka moc, to są wielkie bramy, można powiedzieć, do Najświętszego Serca Pana Jezusa. Kontemplując boleści Najświętszej Maryi Panny, a te zaczęły się na najwcześniejszym etapie, przepowiedział je Symeon, możemy zbliżyć się do męki pańskiej, do kontemplacji. Ona całą mękę pańską, drogę krzyżową sama obeszła. Była przy Chrystusie zawsze, była najwierniejszą towarzyszką, która we wszystkim współcierpiała. W ten sposób została ona współodkupicielką. Bo jakkolwiek tylko krew Chrystusa może odkupić nasze grzechy, to zasługi ludzi również mogą mieć tutaj swój drugorzędny udział, a Najświętsza Maria Panna była stworzona od samego początku dla Chrystusa, by być Jego matką, by być Jego najwierniejszą towarzyszką i być również naszą chrześcijan katolików matką i opiekunką. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Matko Boża Bolesna, Święty Pawle od Krzyża, Święta Gemmo, Święta Mario Goretti.
Jezu Chryste, Panie miły, o baranku tak cierpliwy, wzniosłeś, wzniosłeś na krzyż ręce swoje, gładząc, gładząc nieprawości moje. Płacz go, człowiecze mizerny, patrząc, jak jest miłosierny. Jezus, Jezus na krzyżu umiera. Słońce, słońce, jasność swą zabiera. Pan wyrzekł ostatnie słowa, zwisła mu na piersi głowa. Matka, matka, pod nim frasobliwa, stoi, stoi, z żalu ledwo żywa. Zasłona się potargała, ziemia rwie się, ryczy skała. Setnik, setnik, woła Syn to Boży. Tłuszcza, tłuszcza, wierząc w proch się korzy. Na koniec mu bok przebito, krew płynie z wodą obfitą. Żal nasz, żal nasz, dziś wyznaję łzami. Jezu, Jezu, zmiłuj się nad nami.